A, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną naszpikowaną taktyką po sam korek partię, o, której się troszeczkę ulało, więc Heniu, przynieś jakieś papierowe ręczniczki, wytrzemy to. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty, Lubliana, Alechin kontra Mendelevic, moi drodzy. Myślę, że tyle słowem wstępu, nie będę przeciągał. Kawka, herbatka w dłoni to już nie jest wybór, to jest kwestia, moi drodzy, obowiązku. Obowiązku, żeby z kawką czy też herbatką w dłoni wypatrywać tych kulminacyjnych momentów, a w tej partii będzie ich całkiem sporo. Siadajcie wygodnie, jedziemy D cztery strona Alechina. No moi drodzy, Alechin często otwierał się ruchem E cztery. Tutaj mamy jednak D cztery. Przerzucił się na lewą rękę, wydaje się. Skoczek F sześć, żeby nie wpuścić pionka na E cztery, no to z tej mańki C cztery, moi drodzy, E sześć, skoczek C trzy i goniec B cztery. Podwiązana figura, co za tym idzie, białe nie kontrolują pola E cztery. Uniemożliwienie manewru do centrum, czyli pion E cztery jest na razie impossible. W tym miejscu E trzy i tutaj roszada jest ruchem OK, B sześć. Goniec chce przyjść na B siedem i wiadomo, D pięć, C pięć to są ruchy standardowe, które chcemy w pewnym momencie zagrać. To jest troszeczkę prowokacyjny ruch, no bo zaprasza hetmana na F trzy z tempem na wieżę. I teraz tak naprawdę skoczek C trzy, przesłonięta została przekątna i za chwileczkę goniec B siedem, roszadka. No i później może jakieś D pięć. Goniec D dwa, rozwiązanie związania, moi drodzy. Goniec B siedem, grożą jakieś takie, <laughs> to by w ogóle zabrzmiało, jakbym miał jakąś mutację przechodził. Jakieś strzały z osłony typu skoczek H pięć broniący gońca. Więc trzeba mieć to na uwadze. Tutaj hetman G, G trzy. Ogólnie Alechin no nie łudził się, że wygra tą wieżę, wiadomo, ale on chciał hetmana na królewskim, tam gdzie będzie stanowiony atak. Hetman patrzy na pole, moi drodzy, G siedem i pytanie, jak bronić tego pola. Można pchnąć, ale to jest osłabiające mocno. Z roszadą tak naprawdę wszystko jest w porządku. Skoczek F trzy, rozwijamy się powolutku. Skoczek, moi drodzy, otwiera gońca idąc na siedem, a tym samym może na G sześć, przesłaniając linię, może nawet na F pięć, atakując hetmana. Goniec, moi drodzy, D trzy, ostatnia lekka figura w grze. Kończymy powolutku rozwój. No i D pięć, prosi się o D pięć tutaj jak nic. Tu jednak, moi drodzy, A sześć. Idea jest taka, czarne chcą zagrać C pięć, tym samym osłabnie ten punkt. Więc tak naprawdę chcą kontrolować pole B cztery, B pięć, żeby skoczek nie przyszedł tutaj na D sześć. Logiczne? No jak najbardziej, jak najchętniej. Krótka roszada ze strony Alechina i planowane wcześniej C pięć. Co robić? Może wieża A D? Spoko, tu się wszystko broni. Trzyma gra i buczy, wydawałoby się. Tu, moi drodzy, bicie na C pięć, goniec bije C pięć i w tym momencie skoczek do centrum E pięć. Centralna bestia i chcemy być może zagrać jakieś F cztery, nawet może F pięć później. Może później nawet jakieś F pięć. Goniec w tym momencie D sześć na związanie, ale tutaj, moi drodzy, F cztery. Tak naprawdę wcześniejszy plan, co jest z tym pionkiem, czemu on nie chce? F cztery, tak? No tutaj już nic nie grozi, spokojnie, skoczek niezwiązany, ma tutaj piękną protekcję. Można było zagrać hetman C siedem, tak? Połączyć wieżę i tutaj hetmana, hetmanem docisnąć po, po, po przekątnej. Tu jednak wieża, moi drodzy, wchodzi na C osiem, ta linia być może za chwileczkę się otworzy. Wieża tutaj z A na D, na jednej linii z wrogim hetmanem, to też miejmy na uwadze. No i tu hetman C siedem znowu jest posunięcie, jak najbardziej. Tutaj jednak goniec, moi drodzy, na C pięć. Idea jest taka, żeby tego pionka, słabego pionka atakować.
Może którymś ze skoczków przyjść tutaj, może zagrać D pięć po wymianie którymś ze skoczków i nacisnąć na tego gościa malinowego. Król H jeden profilaktyka, żeby wiadomo, nie było jakichś problemów ze względu otwierającej się przekątnej. Skoczek, moi drodzy, F pięć, atak na hecia. I teraz pytanie, heciu odchodzi, czy wybijamy po prostu na F pięć? Oczywiście bicie na F pięć było możliwością, ale czy to jest dobre dla białych? Prawdopodobnie niekoniecznie. Zamknięta w diabły przekątna, goniec jest przerośniętym pionem, nie ma dobrego białopolaka, a tak naprawdę ataki na H siedem to jest już tylko marzenie. Nie wiem, czy coś tutaj mają. Ciężko będzie włączyć wieżę do gry, no bo na tym skrzydle chce atakować Alechin. On gra hetmanem na H trzy, spokojnie. Goniec jest w grze, bardzo dobra figura, czekamy, czekamy na rozwój wydarzeń. No to D sześć się prosi, tak? Gramy D sześć, wyganiamy dobrego skoczka. Prawdopodobnie spodziewając się skoczek F trzy. No większość z nas zapewne odeszłaby tym skoczkiem, ale nie Alechin, on nie ma biegu wstecznego w swoim samochodziku, jedzie E cztery. Jeśli bicie, to bicie. No bicie mogłoby się pojawić, zwróćmy uwagę na to, E bije F pięć, ale w tym momencie jakieś E cztery, mały grill w centrum, może goniec E dwa, <laughs> może goniec E dwa w tym momencie nawet. Mały grill w centrum, no z grilla to raczej nie będzie, moi drodzy. Wwuzeli, wwuzeli tym razem nie. Goniec C dwa, goniec C dwa. To są jak najbardziej jakieś tam możliwości. E, wracamy do partii. Tu jednak czarne odeszły skoczkiem, który jest pod biciem, pozagrały sobie nim na H sześć i mówią, no dobra, a co teraz? Twój skoczek wisi, hej. Wracasz nim grzecznie na F trzy? No można było, jak najbardziej dobry ruch. To Alechin jednak gra goniec C dwa w tym miejscu. What the hell? Jak to? On nie chce, żeby ten goniec był później celem. A ta, on patrzy dalej, przyszłościowo. Ha, coś niesamowitego, oddając lekką figurę. Tak, tylko że są rekompensaty. Oddał skoczka, to prawda, skoczek musi odejść. Tym samym nie broni już H siedem, więc uuu, tu jest coś. Co za tym idzie, otwiera się, moi drodzy, linia F dla wieży i otwiera się przekątna, więc bicie, bicie, bicie. O to tu chodziło w tym manewrze. Skoczek w tym momencie D siedem jest misplaced, powiedzmy sobie szczerze, to prawda atakuje pionkę, ale spokojnie. Teraz goniec leje H sześć. Bicie i z roszady zostało, no, niewiele. Takie tutaj, moi drodzy, gruzy troszeczkę. I wiadomo, są problemy typu wieża przychodzi i jakieś matadory. Mhm. Tak jest. Tylko skoczek też tak naprawdę z hetmanem trzymają pole F sześć i to jest ważna informacja. W partii można było zagrać F sześć już, co było rzekomo najlepsze. Tu jednak, moi drodzy, równie dobre, niby hetman E siedem. Hetman E siedem. Bierzemy to pole pod kontrolę dodatkowo jeszcze. Tak, tylko co tutaj przeoczył, moi drodzy, Mendelevic? Na co nie spojrzał? Na to, że tak naprawdę tego skoczka, obrońcę tego pola można wyłączyć, a tym samym odciągnąć hetmana. Więc oddaję jakoś. No on tutaj ma policzone wszystko do spodu. Bicie, bicie, hetman bije, moi drodzy.
Hetman G pięć szach, król idzie do rogu, hetman, moi drodzy, F sześć szach, król się ustawia na G osiem i wieża F trzy. Ustawił sobie pięknie króla i zaraz wieżą przyjdzie na G trzy. Da mata. <laughs> A jak się bronić przed matem? Wiele opcji nie ma, trzeba robić miejsce tutaj dla króla. Czy tam królowi, jak to woli. Wieża F D, będziemy uciekać. I teraz powiem wam tak. Większość z was zapewne zagrałaby w tym momencie bang, wieża G trzy szach, król F osiem i nie macie nic. Nic. Tu szach, tu szach, to nic nie daje. Nic. I co dalej, słucham? Wracacie z szachem? No to król, moi drodzy, F osiem. To samo było po szachu na G siedem. Czyli wieża G trzy? Nie. Not yet. Tu pada ruch. Zagryzający system. Co to za posunięcie? Skoczek D pięć. Uła! Uła! Podpionka? <laughs> O co to chodzi? Yy, tutaj Mendelevic twardo myślał. Twardy orzech do zgryzienia i rozkminił, że to może być pułapka po biciu pionkiem. Hej, to może być pułapka po biciu pionkiem. Więc wziął to tak naprawdę gońcem. Bicie tego gońcem nie jest dobre. Dlaczego? No bo mamy w tym momencie bicie. Chodziło o to ze skoczkiem na D pięć, że odcinamy króla, czyli tak naprawdę grozi mat, bo król, moi drodzy, nie, nie ucieknie tutaj na E siedem, więc trzeba go wyłączyć z gry. No i tutaj miał wybór czarny, czy wybić to pionkiem, czy wybić to gońcem. Tak naprawdę chodzi o to, że bicie gońcem bezpośrednio otwiera gońca. Aha. No. A bicie pionkiem nie otwiera gońca? Okazuje się, że otwiera, tylko że mamy w tym momencie goniec, moi drodzy, bijący na D pięć. O, i wieża jest niestraszna się okazuje, bo król F osiem, moi drodzy. Hetman, nie wiem, no H sześć załóżmy tak, z jakimś tam szachem. Król na spokojnie siedem. Nic się nie dzieje. Można wtrącić szacha, czy wrzucić szacha. Król idzie na E osiem. Jeżeli zagracie tak, to mamy gońca, moi drodzy, który broni. Jeżeli napadniecie tego gońca, to w takim razie jakieś może wybicie na G dwa nawet. Można też zagrać taki, bronić. Dużo jest możliwości. Dużo. Ale tutaj się wybrania wszystko pięknie, ślicznie, zagranicznie. Tu jednak, moi drodzy, bicie gońcem i bęk. No, otworzyła się przekątna. Co mogą teraz grać? Nie wiem, może wrzucić wieżę na C siedem, żeby dodatkowo bronić tych punktów. Królowi jest po prostu ciasno. Jest problem. Tu poszło B pięć w partii, moi drodzy, który już tak naprawdę przegrywa z automatu. <laughs> Jak to? No przegrywa z automatu, normalnie.
Bicie na H siedem gońcem. Ajajaj, no trzeba tak naprawdę iść królem na F osiem i w tym momencie hetman H osiem szach. I chodzi o to, że nie D sześć szach, co też tak naprawdę jest dobrym ruchem. Tu pewnie jakieś oddania, oddania gońca. Tylko tu wchodzi mat, Matewski, Matador, znacie? Wieża F siedem, poświęcenie wieży, oj, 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 oj. Hetman F sześć szach, wszystkie pola są słabe przy królu. Król, moi drodzy, wymuszone tak naprawdę E osiem i mat, goniec G sześć. What the hey? Co on tu pograł, nie? Znaczy oczywiście jest zasłona, tak? No tutaj partia poddana, no ale no w tym momencie mat, tak? No bo ja mówię matador. No to tu jest matador, w tym momencie. <laughs> Ale Alechin to lubi pomieszać. Okazywała się kluczowa różnica bicie pionkiem, moi drodzy. Bicie pionkiem, bicie, ee, bicie gońcem, tak? To była różnica istotna się okazywało. Ależ jeden gdzieś tam błąd, jedna niedokładność. Co to się dzieje? Niesamowita sprawa. No aż kurde łyknąłem tej kawki, powiem szczerze. No dobra, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że partia się podobała. Dajcie znać i co, słyszymy się na kolejnym filmie.